dwudziestego czerwca podczas pięćdziesiątej piątej sesji Sejmik Województwa Małopolskiego szóstej kadencji udzielił absolutorium i wotum zaufania Zarządowi Województwa Małopolskiego. Ubiegły rok był czasem pełnym wyzwań, przede wszystkim walki z pandemią koronawirusa oraz wdrażania i realizowania małopolskiej tarczy antykryzysowej, mówił marszałek Witold Kozłowski.
Można powiedzieć, że był trudny rok, bo ledwo co zaczęliśmy na poważnie wychodzić z pandemii, pojawił się kryzys wojenny na wschodniej naszej stronie. Oczywiście chodzi o, o wojnę, którą wywołała Federacja Rosyjska niepodległej Ukrainie. W ślad za tym ogromna fala uchodźców, która praktycznie, można powiedzieć, z dnia na dzień do nas zawitała i trzeba było z jednej strony szybko organizować przyjmowanie, szereg różnego rodzaju innych rzeczy podejmować, no to w takich sytuacjach niektóre inne zadania, które standardowo się robi, muszą troszeczkę być zepchnięte na bok, aczkolwiek myśmy starali się tak robić, żeby jednak nie odbywało się to kosztem tego, co my robimy. Natomiast no, jak to zwykle bywa, no, w każdym takim gremium jest klub, który, który sprawuje władzę i jest też opozycja i, i dyskusja była, była, jak to zwykle bywa w takich sytuacjach, czasami emocjonalna, ale w granicach rozsądnej kultury debaty publicznej.
Radni województwa rozpatrzyli i zatwierdzili sprawozdanie roczne z przebiegu wykonania budżetu województwa małopolskiego oraz sprawozdanie finansowe województwa małopolskiego za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Udzielili również absolutorium Zarządowi Województwa Małopolskiego z wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.